Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w ten piękny poniedziałek. Jak poniedziałek może być piękny? W ogóle o co chodzi? Jak to było jeszcze raz? Żółty to jest 62, czerwony to jest 07, a fixer to jest 40. Spróbuję to zapamiętać. Co ja chciałem, co ja miałem zrobić? Wysłać ich tutaj? Nie.
Let's find out what's on the other side.
Dobra. Zastanawiam się, czy z tej serii nie zrobić drunk playa, dlatego że, nie oszukując się... A, ściszyć to trochę? Dałoby się ściszyć trochę? Byłoby fajnie. Jakby z tej serii zrobić drunk playa, to wtedy miałbym wytłumaczenie, dlaczego tak naprawdę lamię. Nie dlatego, że jestem taki cienki. Niewidzialna ściana. Demet! Zdechłbym. Co to jest? Czy to wybucha? To wybucha. Jak to strzelę, to się załatwię, tak? Tak. Zapewne tak. Dobra, idziemy.
I hear machinery below. Looks like we're on the right track.
Co tam jeździ? Przeładuj. Weź.
That means we get to kill some more bugs, right?
Will you look at this place?
Multiple targets on the bridge.
Fleet, looks like a good place for a little sniper action.
Gdzie mogę mu tą snajperkę zasadzić? Podoba mi się koncepcja sniper action, ale...
Hostile eliminated.
Jak go miałem wysłać na snajperkę? Dammit! Gin robalu! Won ode mnie. Okej. Mam wycieraczki w zestawie, widzę. Gdzieś strzelają, znaczy, że gdzieś są wrogowie. A ja tego nie widzę.
Bugs with sticks.
That doesn't sound good. Must be the battle upstairs.
Winda nie działa? To nie jest winda? Jest winda? Nie jest winda? Nie wiem, nie wiem. A, zapomniałem, że tu nie ma speeda pod shiftem, tylko jest zwolnienie.
Need a reload here.
Good, Deltas.
Scratch one bad guy.
A, oni sami się zatem.
Guess it's dead.
Mądrzejsi są ode mnie. Czy ja potrzebuję? Nie. Okej. Nawet nie wiem, z której strony mam życie. To jest chyba te zielone paseczki
This place gives me the creeps.
na dole ekranu.
Things.
Looks like we're in some sort of Geonosian birthing chamber, gentlemen.
Gdzie?
They are
Nie!
Let's give them a wide berth just to be safe.
Just when you think they can't get any more disgusting. Eyes front, Commando.
Chief's on the mark. Good one.
Fu.
I've got a bad feeling about this.
Co jeszcze? Zaraz będzie, zaraz mi powiedzą, że klony są wrażliwe na moc.
Hostile exterminated.
Serio, Fixer?
Taking fire.
Komuś się tu kończy.
Stop limping around and get some Bacta, soldier.
Got it, sir.
Czy to małe bydle żyje? Niekoniecznie, nie wiem, co to jest. To wygląda jak coś do podniesienia, ale...
Feeling better now.
You, Bacta, now. Hold off on that Bacta, Commander.
Is your helmet too tight, sir?
Czy oni w ogóle widzą, że to ich goni? Dobra, ja też nie zauważyłem, więc... Jesteśmy kwita.
Heal up, Delta. Hold off on that Bacta, Commander.
Is your helmet too tight, sir?
Wszyscy zdechli? A, tu mogłem wysłać jednego. Jest? Nie.
Getting back to 07. Good to go. Sir,
Te robociki, te robaczki są przerażające w sumie, jakby tak pomyśleć, że
Scratch one bad guy.
Closing in, Deltas.
wbiec w armię tego badziewia. To na mnie pluje! Jaki jest protokół postępowania w takiej sytuacji? Rozumiem, że mam ich przygarnąć, dać im samochód i mieszkanie.
Flankers!
Take them out from their jamming device, but it's shielded. Controls to that shield must be nearby.
Thermal death! I love that.
Moja celność jest zdumiewająca.
The jamming device is interfering with my visuals. I take them out from here.
Moving to your mark.
There's a computer console at the opposite end of this room. Must control the shield to the jamming device.
Gdzie jest? Gdzie on jest? Wow! Nie jeden, tylko dwóch.
Beautiful strike, sir. Reloading. Got that bug.
No chodźcie, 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 chodźcie. A! Nie, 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 nie. Nie ma skakania po ścianach.
Initiate vector procedures, Delta.
Acknowledge.
Dobra, jak ja na tym etapie rozwoju mam spore problemy, to co będzie, jak się zacznie robić naprawdę zabawnie?
Commando healed. Way to target.
Let's crack that terminal, Delta.
You got it.
Zakładam, że tam się nie będą kończyć chłopaki. Machają skrzydełkami i bzykają, ile ich jest, tak?
Closed now.
Shields down. Let's blow that jamming device.
Yeah, we'll get right on that.
Wow! Snajperka? Widzę, że najlepszą z dostępnych broni w tej grze jest zapewne ten, nóż.
Give us some sniping, Commando.
Mam jakiś sniping ten zrobić, pokampić trochę.
Need medical assistance.
Place a charge on the jamming device.
Sir, please make up your mind.
Place a charge on the jamming device.
Setting charge. Charge almost ready, sir.
Lata tu coś jeszcze? Nic nie widzę.
Explosives prime, squad.
I healować się kto może. Healuj się kto może!
Retrieving it, sir.
Nie było tego, nie było w tym nic dziwnego. Nie poczuwam się.
Condition nominal.
Abandon position, Delta.
Ach, dwuklik.
Initiate vector procedures, Delta.
Yes, sir.
Wszyscy wyhealowani. Granaty, widzę, mi się skończyły. Już, panie, jesteś na zielono, jesteś na zielono.
Never say no to Bacta.
Czy ja mogę? Nie mogę.
Fire in the hole.
Okej, tych dwóch powinno już nie żyć.
Nice work. Communications coming back online. Initial scans show a large complex one level below your current location.
Ej, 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 chłopaki.
Make your way through the opening behind the jamming device.
Idą? No jeden idzie. To jest nadużywanie systemu, proszę państwa. Stoimy, czekamy, bo wiem, że to jest oskryptowane i nic nie powinno nam wjechać w plecy, kiedy jest bezpiecznie.
You, Bacta, now.
Acknowledged. Retrieving Bacta.
W realu jakby ktoś coś takiego próbował, nie wiem, w Syrii na przykład, to by nie
Commando healed.
There is a ledge at the end of this shaft.
było co zbierać po paru minutach.
You can rappel to the lower level from that ledge.
Wow, wow. Heart of a machine.
Let's get down to the lower level.
Right behind you, squad leader.
Stay alert. I'm reading a Sudden surge of activity in your area.
Ui, wow.
Vent shafts leading to the factory are located on the opposite side of the spire from your location.
Figures.
My readings are unable to find a way across the spire to the factory.
Chłopaki, cieszyłbym się, gdybyście mi nie włazili w drogę.
Going to have to get creative with this one.
Okej.
Geonosians!
Take them out from there, Delta.
Establishing position.
Flank the new target.
Find cover.
Target area hit
Jak to? Co to bydle ma za pancerz?
Geonosian Elite, watch out for their lasers.
Let's take them down from here, Delta.
On my way. Hostile eliminated.
6-2 is out.
Watch your back.
Okej, i oni nas tu wytłuką, bo mogą, tak? Czemu?
Pack it up, Delta.
Affirmative.
What the heck to w ogóle jest?
Powering up.
Przepraszam, czy jest tutaj poziom trudności lama?
Get yourself some backup, Commando.
I'm heading there now.
Take cover! Sonic turret at the end of the bridge.
Myślałem, że tam jeden stoi. Czy ja mam jakiś zoom albo coś w tym stylu? Nie, nie mam.
That did the trick.
Ale mam takie coś. Jak się robiło zoom, proszę państwa? Jest tu jakiś zoom? Okej, snajperka to nie jest moja broń. Żadna broń nie jest moja broń!
Back now. Bacta order receptor, Delta.
What's going on, 38? Yes, sir. Thank you, sir.
Let's use this clear line of fire.
Moving to your mark.
Geonosian eliminated.
Reloading.
They've set up a barricade on the bridge. Let's get a charge set on that crate. Delta, give me an explosive solution.
I'm on it.
Dobra, ty wracaj.
Cancel sniper maneuver, Commander.
Zaraz zginiesz.
Let's do that again sometime.
Almost ready.
I could do this all day.
Czy ja mam tu ustawione klawisze do snajperki? Controls, tak, controls na pewno. Zoom. Middle mouse.
Sev, don't you ever get tired of this? Explosives prime, sir.
Take cover, Delta.
Go!
Keep moving, Deltas.
One more down.
Akurat przeładowywanie wtedy, kiedy by się przydało boom zrobić.
Prepare for snipe maneuver, Delta.
Moving to your mark.
Wow. Luz, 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 luz.
On my way.
Bez takich szaleństw.
Where is sir?
Reloading. Weapon ready.
Abandon position, Delta.
Textbook. 4-0, readying explosives.
Scratch one bad guy.
To? Coś tu jeszcze nas próbuje dziabnąć.
Na filmie to robiło wrażenie, znaczy w drugim epizodzie niewiele rzeczy robiło wrażenie, ale to, co mam na myśli, to jest te wszystkie konstrukcje, jak oni to zaplanowali, zaprojektowali i w ogóle te rasy, które były w prequelach, mi się podobają, to znaczy jak oni podeszli do całego tematu. Nie będę kłamał, że ładne było to. Od zabraków począwszy. Pozdrawiamy Zabraka. Z Zabrakami był w ogóle chyba taki motyw, że one gdzieś się tam... Zresztą większość tych ras się pojawiła gdzieś wcześniej, albo w książkach, albo coś, tylko je pierwszy raz pokazali na filmie. Wow. Wszyscy do mnie? Hello?
Powering up.
Okej, do czegoś tam strzelają.
Assume snipe position, Delta.
Take position, boss.
A, pięknie wlazłem w linię ognia, tak?
Scorch in position.
Rozumiem, że to na razie nie jest skomplikowane.
Put someone on that turret, Delta.
Acknowledged. Taking position. Another kill for the cause.
On my way. Let's start this. Target destroyed.
Check. Ready for heavy assault.
Scorch, chodź za mną.
Abandon position, Delta.
Hostile down.
A, całkiem spoko. Ten na tym działku daje radę. Dobra, to wy we dwóch.
No way across. Looks like we're gonna have to make our own bridge.
Squad leader, good shot.
Co mam wysadzić?
A well-placed bomb at the bottom of the spire might create a bridge.
To masz wysadzić, tak, idziesz.
Need some cover, squad. Red, red, green, red, green, red.
Ale szybko to było.
It's hot, boss.
Get clear! That'll do nicely.
Dobra, chłopaki za mną, tak?
Let's move on.
Pod tym klawiszem miałem powrót. Powoli zaczynam ogarniać sterowanie. Mam wrażenie, że jestem w to coraz lepszy. Jeszcze 3-4 miesiące nagrywania i będę ledwie lamił.
Other end of this ventilation shaft. Hurry.
Naprawdę mam z pełnym rozpędem w ten otwór? Geronimo! Ekran ładowania. Spodziewałem się, tak, spodziewałem się tego. Destroy the factory. Delta Squad has improvised an entry and penetrated the foundry, but completing its mission will not be easy. Several vital components must be identified and destroyed in order to cripple the droid production line.
07, taking cover.
Find a computer.
<sighs>
Download the factory schematics. I will analyze them for a weakness.
Dobra, w tym miejscu możemy w sumie zakończyć. Ja wam dziękuję za uwagę. Jej!
Się zastanawiam, jak bardzo przylamiłem, gdzie przylamiłem. Zapisuj, tak, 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 gdzie masz, tu masz, jest. To jest, tak? O, save, save, new, new. A kliknijmy new, żeby było na wszelki wielki. Bo wtedy będziemy widzieli, gdzie oni polecieli od razu sami z siebie, nie czekali na mnie. Nie czekają za dowódcą. Zresztą nie dziwię im się, ja też bym nie czekał za dowódcą w tej sytuacji.
I'd like some explosives here, Deltas.
Setting charge.
Jak jest taki dowódca. Czy ja mogę na przykład przypadkiem...
And he's supposed to be the demolition expert.
Okej.